Weźcie z trzy snajperki, żeby były najlepiej.
Ja biorę.
No ja mam.
No i startuję ich.
Bo tu snajperki dużo mogą zrobić na pole.
Walę greena na odwagę i możemy bić.
Ja ty kurwa miałeś nie pić.
Ktoś tak powiedział.
No ty ostatnio, że ci nie smakuje.
On teraz robi w próbę przed wakacjami.
Ja nie mam problemu z alkoholem, bo mi smakuje.
Ale kurwa, ja myślałem, że to Gracjan mówi.
No to Gracjan ma nie pić, nie ja.
Jak muszę Gracjana z Bartkiem pomylić, to naprawdę.
No. Pierwszy poszedł, kurwa. O, dwóch tylko zostało, ja pierdolę.
Patrz, co za kurwy nie mogę zabić.
Plantować, a?
Nie, bo
Idź plantuj.
Tego pęcika i
przecież gdzie on jest?
No nie ma tu.
To zeskok jest.
To ja plantuję tu.
Gracjan, mów info.
Zeskok.
Zeskok za skrzynkami. Dwóch idzie na długie.
On schodami chyba będzie szedł.
Tak.
Ciekawe. Ale kurw.
Faktycznie, kurwa, schodami.
No tu lecą na... Kurwa, nie zdążę.
Ja musiałem go...
Dzięki, Bartek, że mnie pomściłeś, nie? Bo aż się
Czemu dzięki,
Nie.
zdziwiłem.
ręki plecy twarde, a nie miękkie.
Mówicie, schodami idą, no to...
Nice.
No bo przed schodami jeden, tak?
Na drugi zeskoczył na zeskok, a my z
No to jeden, a nie dwóch. No.
Dobra, cicho, bo tu się zabijemy głosem popierdolę.
pistolami biegniemy. La la la, kurde.
O, znowu.
Kurwa, zeskok, obity w chuj.
Snajper przed schodami na A. Od ich respa.
No, jest searchował mida, dobra.
Nie jąkaj.
Plantuję B.
Ja idę krętę patrzeć.
Kręcę w oczy.
No zjebałem.
<laughs>
Kurwa, krętę. O, zjebałem to. Krętę.
Kurwa. Pobity na schodach.
Który?
Krętę i schody od ich respa.
No.
Kurwa, nie ma tu broni normalnej.
Niż pomóż lepiej, a nie. <laughs>
Gitara.
Nie gramy na 200. Jebać to.
Tak.
Kurwa.
Ale misiek dobry, raszuje snajpera z pistoletu, drugi typ koło niego.
No. <laughs> No, ale ammo ci się skończyło, widziałem to, no, w pistolecie i w snajpie.
Kurwa, ammo mi się skończyło, tak to bym go dojebał.
A tu drugi jeszcze z tą.
Świata.
A Kamil to nie jest ten dziku?
Pod zeskokiem.
Czasem?
Możliwe, możliwe. Też tak myślałem właśnie.
Snajper na długiej.
I kręty schody jeden.
Weszło.
Jeden na A.
Snajper za skrzynią jest.
Kurwa, bez głowy środek. Schody.
Ola jak pozamiatała.
Zeskok.
Kurwa, jeszcze jeden jest tam na górze na schodach.
Zeskakuje.
Od resp.
Zeskakuje. Zeskoczył chyba Wiktora.
No, <laughs> ja nic nie widziałem, żeby coś zaskoczyło.
No też.
Jest z autem. Czy nie?
Nie.
Jest. Jest.
Jest, jest.
I schody. Auto i schody. I schody snajper, schody snajper.
Najdę.
<laughs>
No co za chuj. Kurwa.
Ja.
Nie masz kiedy pisać, kurwa, jakiegoś pedała pytasz.
Nie, nie czytaj.
Bo akurat patrzę się w lewo, co tam piszesz.
No.
To się nie patrz.
Rozprasza to.
Na chuj ci on potrzebny do życia.
<laughs>
Nie bądź zazdrosny.
Bo kogo? Rudego?
To Rudy?
Chuj wie. To nie on. Wyskoczył?
Jeden AFK, a jeden żyje tam. Dwóch jest ich.
Kurwa, nam idzie jest jeden.
Zeskok.
I zaskok.
No kurwa, mać.
Od schodów gdzieś. Snajper biegnie.
Jeden był u nas na długiej. Ale już nie ma go.
Nice.
Nice.
I chyba B ostatni, chyba. Nie wiem. Chyba jest B. Chyba. Usłyszałem gdzieś tupnięcie, kurwa.
Już jesteś
Nie ma go na B.
Nie.
To krętę poszedł? Ja, faktycznie krętę.
Czyli...
Co ten Diablo dzisiaj gra jak pizza?
To pizza.
<laughs>
Co się dusisz? Panie, wychylisz się.
Jest.
O, flash!
Kurwa, zeskok.
Dzięki.
Nakrętych jeden, na górze.
Zeskok na...
Cofnął zeskok.
Już nie ma go.
Mit.
Pręcik, ale to Olcia gdzieś to jest obity mocno.
Jak pręcik już chyba nie żyje. A
Żyje.
Żyje.
nie, żyje. No.
Ja pierdolę.
Jest, teraz na schodach, na schodach. Na schodach, no.
A czemu oni wychodzą, ten Azel Diablo?
Nie wiem.
Awciu, nice. A góra jest, góra, góra, Olcia, góra.
A bo se broń zmieniają.
Góra na prawo jest jeden ten, ale jest.
Nie ma. Nie ma. Nie plantuj nawet, bo ci zabiję.
Nie, kochanie.
Środek schody?
Może być zeskok chyba, mi się wydaje. Jeden.
Wróć na górę i chodź na B.
Idę do ciebie zawsze.
Patrz mi na schody i krętę.
Zeskok, zobacz.
Jest to.
No, krętę, popatrz, krętę. Ola.
Tam czysto.
No.
Tu też.
Jest środek.
Jest, kręt środek. Nice.
Pięknie.
Dobra.
Kurwa, mi się palce pojebały.
No kurwa, tu jest jebany. Uważaj, tutaj jest za rogiem.
Dobra. Dobra.
Nice.
Nice, kurwa.
A nie, palce ci się poplążyły,
Czterech zajebał.
Ola co
kurwa.
<laughs> No, palce mi się pojebały, poplątały mi
robi, ja pierdolę.
Nie wsadzaj w pizdę, to będziesz grała.
się.
Brawo.
No i 7-6 jest. No. Mają swoich 7.
Ale mu wyjebała.
Gdzie kurwa wychodzisz?
Wkrętę jeden.
Dwóch krętach, jeszcze jeden. Jest.
Już jednego nie ma?
Już drugi leży.
Na A są, na A są.
B czyste.
To plantuj B.
To ja plantuję.
No, plantuj B.
Plantuj B, sami przyjdą. Gdzie? Na A.
Piąta.
No.
Biega tam koło planta. Zabijaj to.
Zabijaj to.
<laughs> Że zaplantowałeś to co?
Ładnie.
Fajnie mi się z kosą sypał, kurwa.
Sprzedałem Famasa i zrobiłem K2C1 szybko. I było warto.
Plancik na górze jest.
Nice, najdem dostał. Drugi mnie dobił, zaskok.
Gdzie na zeskok? Nie ma go. Środek. Dobra, plantuję B.
A czysto tutaj.
Długa, długa u nas. Snajper ma. Nie wychodź, on sam wyjdzie. Nie wychodźcie mu, po co? No i was tak wybije.
No próbowałam go zabić.
Nie wybije.
No po co? No sam musi przyjść przecież. Gracjan Famasem gra.
Dobra, czas mi się kończy powoli, zostawcie go już.
Zabijaj, nie ma 200.
No nie, no zostaw. On nie wyjdzie nawet.
Gracjan się ustawi? Pa, Gracjan już idzie po niego.
<laughs> Czeka na idzie.
Gracjan!
Czeka na idzie.
Gracjan już idzie po niego. <laughs>
No i zagrał na 200.
Dobrze, że jeszcze ty nie wybuchłeś.
<laughs>
Myślę, że to druga runda celownik pierdoli, nie? Dostał. Zabij go, zabij.
Kurwa, znowu zaskok.
Jeden jest nakręty.
Dzięki.
Widziałam, góra.
Jeden zaskok obity.
Na B za komputerem. Brawo.
To plantuję B.
Jest A.
Ostatni, a nie, to jeszcze dwóch.
1A. 1A jest.
Zeskok poszedł.
I jeden, schody A idzie, schody A jeden.
Jeden zeskok jest. Jeszcze jeden Damian.
Oda.
Nice.
Brawo.
Laga złapałem, kurwa, akurat.
<laughs> Jak kury latają.
No ten Azdru czy ja laga złapałem jakiegoś.
Janusza nie ma, bo on powiedział wczoraj wieczorem, że on musi ciągnik naprawić, więc on pewnie dzisiaj nie będzie grał.
Chyba ciągnie.
Kogo ja się interesuje?
A że nie umie pewnie naprawiać, to będzie tam siedział i siedział.
Tak kiedyś mówił, że siedział chyba 4 dni i pilnował coś?
Oho! Wszyscy zaskok. Znaczy no wszyscy, trzech.
Jeden jest... Właśnie, już nie ma.
Cofają się.
No,
Mogą skoczyć.
Czemu wy się tak jąkacie?
Skoczył, plecy dwóch.
<laughs>
Jeszcze dwóch skoczy.
Gracjan dwóch.
No kurwa. Zaskoczyli.
No bo ich za dużo jest, Ola.
No mówiłem, że mogą skoczyć.
A, są.
kolumna.
3 na albo 4.
Kolumna jest na prawo.
Idźcie B.
Brawo.
Idźcie B.
Na zeskoku ktoś chodzi chyba, co? Bo był cień.
Od ich respa zobacz.
Brawo mi się.
Ten jak tam wycina.
<laughs>
Damy prawo dół, prawo dół masz damy.
Dołem się.
Brawo.
Schody od ich respa. Nie sraj, Ola.
Jesteś głupi?
Ładnie. No i kurwa kolejna asysta.
Ola, nie sraj, kurwa.
Jesteś głupi, zamknij się.
No zamykaj tak.
Kręci cię w brzuchu i dlatego będę srała tutaj.
<laughs> Po wykąpaniu się.
Okej. <laughs>
Ja to
<laughs>
Po wykąpaniu się sro teraz, kurwa.
machałki rzucam na siatkę, może ktoś się nie idzie.
A skąd wy wiecie, że ja się kąpałam?
Mówię, że śpiewałaś pod prysznicem.
Bartek
I czemu ja zamykam?
Tutaj nie ma ich na długiej.
Ała, dostałem, kurwa.
Jeden nakrętę idzie tam. A nie, oni są w ogóle tu na środku.
Zeskok.
Ani zeskok.
Na środku. Dwóch. Za aut.
Kurwa, zaskok. Azyl.
Azeli. Jak już.
Kurwa, środek schody. Aj. Dół. Zszedł dół. Idzie siatka chyba.
Nie przyjdźcie do góry, kurwa.
Kurwa. Długa B, jeden snajperzyk. Mógł zmienić.
Sami snajperzy.
Od zeskoku.
Ale ci podlazł.
Chody krętem masz na pewno. A nie, w środek mi poszedł, o.
Na pewno.
Idź obstawić te B i A.
Idę na B.
I ktoś na zeskok musi iść
Ja patrzę zaskok.
To ja zostanę tu na...
tylko. No.
Biegną tu, słychać.
Prawie tą hałkiem dostał, kurwa.
Skoczył, drugi za nim biegnie. Trzeci.
Zeskoczyli.
Dwóch nie. Jeden zginął.
Co to było?
Na daleko snajper B.
Jeszcze jeden Bartuś będzie.
Krótkie schody.
Brawo, dobra. Jeszcze jeden.
Jeszcze princika miałeś na zeskoku. Chyba że zeskoczył.
Nie zeskok, tylko był na długiej B.
Dół, dół. Dołek idzie na siatkę, poszedł. Na zeskok dół. Albo z tej ikony jeszcze.
Bartek, patrz krętę może.
Przeskoczył na krętę. Znowu. Idę mu plecy na siłę.
Za karetką.
Wkrętę pętu.
I tu we dwójkę chyba biegną.
Tak.
Dwójkę biegną. No.
Gdzie?
Przed krętymi są.
Krętę.
To nie wychylaj.
No wychylaj.
Kurwa, myślałem, że dołem pójdą. Ja słyszałem, jakby dołem szli.
Ty musisz te słuchawki zmienić.
Ty musisz ryja zamknąć.
<laughs>
Przestań nam ryć, kurwa.
<laughs> Sigma, kurwa.
Rże jako osioł.
Kurwa, dobrego nejda rzuciłem.
Sigma, kurwa.
O kurwa, ale zaskok. Kurwa.
Jeszcze jeden mnie zraszował.
Snajperzyk.
Jest u nas góra, u nas góra. Jeden do B wchodzi. Do B wszedł.
Krótkie.
Nie widziałeś go?
Tak.
Jozi?
Na krótkie poszedł.
Widziałem, ale za późno zareagowałem.
No kurwa, refleks szachisty.
Daj.
Diablo...
Uuuuhuhuhu.
Dwóch jest... O, jeden biegnie na siatkę.
Ale dziwne, bo na pręcik nawet nie celował, nie?
Chłopak.
Dobra, kończmy to, kurwa.
No.
Ze skokiem biegną.
Jeden długa.
Snajper na daleko jest na B.
Kurwa, jak? Jeszcze jeden zaskok.
Kurwa, nie trafiłem w tego paradoksa.
Dwóch zeskok.
Kurwa. Od ich
Po lewej jest Jodzin snajper.
Noż ty psie.
Brawo.
Jeszcze dwóch.
I tak, chuj, bo ma 2 HP.
To nic. Schody pewnie. O.
Jak to jest, że na ataku tak fajnie, kurwa, my obrony możemy wygrać?
My atak umiemy, ale obrony już nie. Bo na obronie raszują, kurwa.
Biegną. A chyba.
Nie, dalej zaskok.
Zeskok.
Zeskok chyba.
Snajper tam za autem od ich respu.
Kurwa, dał mi heada.
Ja pierdolę! Tak się kampią.
Weszli na B?
Nie.
Długa jest jeden. Nie ma. Masz coś zeskok. A, miałeś.
Siatka miałem jeden raz.
Damian, podskocz sobie ten i sprawdź długą B.
Po prawej masz.
Długa B czysto.
Gdzie był?
Ja to podchodzi.
Po prawej mi. Paranoik.
Krótkie.
Nice.
Kołpa na krótkie poszła.
Nie, nie, na dole jest. Pod midem.
O.
Serbi jest pod midem. Zostaw, zostaw, zostaw chwilę.
Nice.
Aj, weszłoby mi.
Nice.
9.
Musiał zabić.
A ja sobie otwieram teraz. O.
Ja zamykam, kurwa, ja nie wiem takiej racji.
O.
A jo to kurwa mniej kill, a kurwa.
No, życie.
Bo mam asystę i to w chuj.
10 asyst.
No.
Nie ma nic długie na razie.
Idą siatkę.
Czysty zeskok, kurwa, niebywałe. A nie, jednak nie. Weszło.
Tym snajperem nie wychylam tam nawet.
Nice, dzięki. Kolejna asysta do kolekcji.
Kurwa, nice też.
Jeszcze jeden tam był.
Jeszcze nie. Bez zabordować.
Oj, kurwa, pręcik.
Ej, jeszcze siatka jeden.
Jest na sajcie.
Kończy.
Na sajcie w rogu na pewno jest.
Przebieg mi do schody.
Krótkie.
Defuję jeden.
Schody mi.
Drela.
Zdążysz.
Wchodzi planta.
No. Dobra, easy.
Ha!
O.
Easy.
No i kurwa otwieram.
Kurwa.
Zajebiście.
Ta mi wysyła jakieś... Ruchasz się lepiej niż gotujesz, ale to z tym też masz problemy.
No,